No witam. No dzisiaj będziemy podkładać pokarm do jednej z rodzin produkcyjnych, bo patrzyłem wczoraj, to nie bardzo ten pokarm tu jest w tym ulu. Pszczółki tu już widać, że poprzenosiły, bo puste komórki są. Tutaj, no też, no nie widać, ale no nie ma, pszczółki wyjadły tutaj sporą ilość pokarmu. Ul jest lekki. No to trzeba zacząć towarzystwo ratować. To są dosyć agresywne te pszczoły, ale jakoś sobie z nimi poradzimy tutaj. No, już, już się zaczyna. Pauza, muszę dymu wziąć troszeczkę. No, teraz zgonimy troszeczkę te pszczoły. Trochę tego... O, tutaj jeszcze mają z przodu pokarm. No, to jeszcze nie jest tak źle, ale... Ale już otworzyliśmy, przywieźliśmy ramki takie o, ogrzane, podgrzane. To im tutaj włożymy. Niech jedzą. Położymy im tutaj. Niech mają. O tak. Damy jeszcze jedno. No to takie mniejsze. No i teraz obłożymy te rameczki. Tak, i pół korpus damy. Na to pójdzie folia. Tak. I damy pół korpus. I jakoś tu go musimy wcisnąć. Dobra. Wszedł, wszedł. Dobra, idziemy teraz poszukać jakiegoś ocieplenia. I pauza. No.
Ocieplone, obłożone, może trochę mało, ale, ale musi im to wystarczyć. I mamy zabezpieczone już tutaj. O, jeszcze jakaś pszczółka sobie tutaj. Tutaj zajrzymy do kolejnej mojej włoszki. To jest, nie, to jest, to jest jakiś zamieniony korpus. To jest włoszka mojej hodowli też. Ona tutaj sobie siedzi. Rozkłębiona prawie na dziewięciu ramkach. I też jak widać pokarmu nie ma z tej strony. Ach, zaraz zobaczymy, jaka to jest duża rodzina. Nie mogę podnieść. Jest tu żarcia. Full. Dobrze jest. To tu nic nie trzeba robić. No i to wszystko. Reszta pokarm zabezpieczona. A mi jeszcze zostały tutaj zapasu wycofanych ramek, takich o nie, niedolanych. Oj. O, takie różne, różniste rameczki. No i zostały praktycznie, widać jeszcze jest jeden korpus, dwa korpusy takich ramek. No to myślę, że na w razie W wystarczy. No to na tyle.